W meczu jedenastej kolejki drugiej ligi siatkówki Tubądzin Volley MOSiR Sieradz podejmował w derbach regionu lidera tabeli W K S Wieluń. Początek meczu był wyrównany i jak to przy meczach derbowych bywa, od początku trzymał kibiców w napięciu. W dalszej części seta na prowadzenie wyszli gospodarze. Sieradzanie przez dłuższy czas umacniali swoją przewagę nad rywalem. Choć wielunianie próbowali gonić wynik, to zwycięstwo odnieśli siatkarze Tubądzina Volley, którzy wygrali dwadzieścia pięć do szesnastu. Druga partia zaczęła się podobnie jak pierwsza, chociaż minimalnie prowadził W K S. Przez dłuższy czas niewielkie, bo jedno dwupunktowe prowadzenie utrzymywali wielunianie. Sieradzanie wprawdzie wyrównali na szesnaście do szesnastu, ale potem przewaga gości tylko rosła i ostatecznie wygrali przyjezdni dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. Trzecia część spotkania również z początku nie wyłoniła lepszej drużyny, gra była wyrównana. W dalszej części na prowadzenie wyszli zawodnicy Patryka Spychały. Potem gra znów się wyrównała, dalej na prowadzenie wyszedł W K S, a sieradzanie szybko wyrównali i chwilę potem sami wyszli na prowadzenie. Końcówka trzymała w napięciu i zakończyła się na przewagi. Lepsi byli zawodnicy z Wielunia, którzy wygrali trzydzieści do dwudziestu ośmiu. Czwarty set lepiej zaczęli gospodarze, którzy z marszu wypracowali sobie kilkupunktową zaliczkę. Z czasem Tubądzin Volley stracił przewagę, wielunianie wyrównali, a chwilę później wyszli na prowadzenie. Sieradzanie próbowali gonić wynik i udało im się przy stanie dziewiętnaście do dziewiętnastu. W końcówce szale zwycięstwa przechylił na swoją stronę Tubądzin Volley, który wygrał seta dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech i tym samym o zwycięstwie decydował tiebreak. W decydującym secie początek był remisowy, jednak potem na prowadzeniu znaleźli się wielunianie. Finalnie to W K S wygrał tiebreaka piętnaście do dziesięciu i tym samym cały mecz trzy do dwóch.
Emocji było jak zwykle między naszymi dwoma zespołami dość dużo. Szkoda, że nie udało się wygrać meczu, ale naprawdę chłopaki zostawili kawał serca. Na tyle, ile było nas dzisiaj stać, uważam, że zagraliśmy bardzo fajny mecz. Kibicom mógł się podobać, bo wymiany były długie i kończone mocnymi atakami. Nie było zbyt dużo błędów, jakichś głupich takich, więc naprawdę fajny mecz. Szkoda tylko, że no niestety dwa punkty dla Wielunia, jeden dla nas. Każdy mecz z Wieluniem kończy się kartkami czerwonymi. Szkoda, że w jednym momencie dostaliśmy dwie czerwone i dwa punkty nam uciekły w tiebreaku, które pewnie trochę ustawiły ten tiebreak, bo był wynik po pięć, a zrobiło się siedem pięć dla przeciwnika, więc no niestety. Tak sędziowie zdecydowali, chłopaki zagrali naprawdę fajny mecz i jestem z nich dumny bardzo.
Pierwsza część rundy zasadniczej za nami. Zaczynamy rewanż. Jak byś podsumował pierwszą część sezonu w wykonaniu twoich zawodników?
Uważam, że zagraliśmy poprawną dość rundę. Jeden mecz nam ewidentnie nie wyszedł u nas na hali z Jelczem Laskowice. To jest punkt, gdzie, gdzie liczyliśmy na punkty, tu nam się nie, nie udało zrobić żadnego punktu. Resztę meczy oceniam jako dobre. No. Jesteśmy beniaminkiem, celem jest utrzymanie się w lidze, więc każdemu przeciwnikowi w miarę urywamy sety, nie przegraliśmy żadnego meczu do, meczu do zera, więc, więc punktujemy gdzie możemy. Tutaj z liderem też walczyliśmy, z Częstochową też, w Strzelcach Opolskich nam mecz też słabszy wyszedł, ale, ale tam też duża hala, no, my na dużych halach wychodząc z naszej nam się ciężko gra, więc ugraliśmy seta, na więcej nas wtedy nie było stać, ale całą rundę oceniam na ocenę dobrą.
Po jedenastu meczach sieradzka drużyna z dorobkiem dziewiętnastu punktów zajmuje piąte miejsce w tabeli. W najbliższą sobotę rozpoczną się mecze rewanżowe. siedemnastego grudnia o godzinie osiemnastej w hali Szkoły Podstawowej numer dziesięć Tubądzin Volley podejmować będzie Start Namysłów.